Świat obiegły informacje i zdjęcia, i filmy z tego, co zrobiła armia rosyjska, jakich okrutnych zbrodni dokonała przeciwko ludności cywilnej w Buczy i innych miejscowościach wokół stolicy Kijowa. Natomiast musimy zdawać sobie sprawę z tego, że Rosjanie nie zobaczą tych zdjęć ani tych filmików, dlatego że w Rosji, w szczególności w telewizji, działa skuteczna rosyjska propaganda i Rosjanie w sześćdziesięciu czterech procentach pozyskują informacje właśnie z telewizji. A skuteczna dlatego, że dobrze naoliwiona machina funkcjonuje od dziesięcioleci wokół kilku podstawowych celów. Rosyjska propaganda działa wokół pierwszego celu, jeżeli chodzi o w szczególności o tę tak zwaną specjalną operację militarną Rosji na Ukrainie. Przede wszystkim musi przekonać Rosjan do prowadzonych działań militarnych właśnie w tym państwie. I przekonuje wokół najważniejszego celu, czyli, tak, czyli faktycznie do obrony ludności Donbasu oraz wokół drugiego celu, obrony Federacji Rosyjskiej. Federacja Rosyjska podobno, rzekomo miała być zaatakowana ze strony Ukrainy. Uważa się, przynajmniej tak przekonują rosyjskie media i rosyjskie władze, były na terytorium Ukrainy instalowane albo laboratoria biologiczne, chemiczne ze strony Stanów Zjednoczonych, bądź były instal- rzekomo instalowane na terytorium Ukrainy instalacje wojenne natowskie. A rosyjska propaganda od wielu lat próbowała Rosjanom wtłaczać do głów to, że Rosja jest zagrożona ze strony NATO. Ta skuteczna propaganda Rosjanom potrafiła wtłoczyć do głowy, że Rosja jest zagrożona i że na terytorium Donbasu ma miejsce ludobójstwo. Ta narracja jest na tyle skuteczna, że Rosjanie rzeczywiście mają i poparcie dla tej operacji. Ponad pięćdziesiąt procent Rosjan według Centrum imienia Jurija Lewady popiera tę operację. Musimy sobie zdawać sprawę, że te badania opinii publicznej mogą być nie do końca miarodajne, dlatego że Rosja zmierza do, funkcjonuje już w warunkach państwa totalitarnego i te badania mogą być dla nas, musimy się wokół nich w pewien sposób dystansować. Niemniej jednak rzeczywiście Rosjanie zaczynają przejmować tę narrację, która funkcjonuje w rosyjskich mediach propagandowych. Drugim celem rosyjskiej propagandy jest konsolidacja rosyjskiego społeczeństwa wokół Władimira Putina. A tutaj Władimir Putin również próbuje umocnić swoją władzę w rosyjskim społeczeństwie. I tutaj także odnosi sukcesy. Według badań a także imię tego centrum, jego zaufanie do rosyjskiego prezydenta wzrosło do osiemdziesięciu trzech procent. Rosjanie popierają swojego prezydenta i popierają wojnę na Ukrainie. Także bierzemy poprawkę na te, na te badania. Niemniej jednak w przestrzeni publicznej w Rosji widać wyraźnie, że Rosjanie zaczynają ubierać się w a, ubrania z literą Z, z literą V, jeździć samochodami z tymi symbolami wojny e, na Ukrainie. Stosują takie nazwy, które dla nas mogą wydawać się absurdalne, mówiące o tym, że na Ukrainie prowadzi się denazyfikację, czyli odwołuje się do tego, że do tak zwanej Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, symbolu walki z nazizmem, która w społeczeństwie rosyjskim w siedemdziesięciu trzech procent traktowane jest jako najważniejsze wydarzenie w historii Rosji, jako wydarzenie, które jest kojarzone ze zwycięstwem, symbolem tego, że pokonało się nie tylko Niemcy, ale zwyciężyło się właśnie z nazizmem. To jest kojarzone z tym, że z jednej strony Rosjanie są ofia- czują się ofiarami drugiej wojny światowej, a jednocześnie odczuwają, że zwyciężyli nad czymś ważnym. Rosyjscy żołnierze ustawiają się w taką właśnie symbol litery Z i mówią, że są potomkami tych, którzy zwyciężyli nad nazizmem. Te okrutne zdjęcia, które obserwujemy z Buczy i innych miejscowości, to jest wierzchołek góry lodowej, okrucieństwa, które dzieje się właśnie na, na Ukrainie, ale w rosyjskim społeczeństwie, w różnych wypowiedziach Rosjanie mówią, że my nie możemy zostawić swoich, swoich nie brasajem. I ta litera Z symbolizuje bardzo wiele rzeczy. Mówi się, że to jest za pobiedu, za zwycięstwo, za Putina, za prezydenta właśnie tego państwa.
I w wielu sytuacjach widać wyraźnie, że Rosjanie odczuwają dumę z tego, że przyznaje się im, ich państwu należyte miejsce na świecie, należyte miejsce ich armii jako armii, która ma zwycięza, zwyciężać nad innym państwem. Jeszcze jeden aspekt jest bardzo istotny. Na Łużnikach osiemnastego marca Putin zorganizował taki symboliczny wiec, w którym zorganizował w imię hasła Mir bez nacyzma, świat bez nazizmu, sugerując, że walka z nazizmem nie ogranicza się tylko do Ukrainy, sugerując, że tę walkę z denazyfikacją będzie prowadził również na całym świecie, dając misję własnej armii możliwości oddziaływania propagandowego także poza granicami Rosji. To jest misja imperialistyczna, nowa misja dająca wyobrażenia tego, że Rosjanie będą mogli również dokonywać ekspansji i straszyć cały świat swoim również propagandowym i związanym z wojną informacyjną w odniesieniu między innymi do Polski, straszeniem, oddziaływaniem, działalnością hybrydową i nie tylko, straszeniem i działalnością również, oddziaływaniem na wyobraźnię także innych społeczeństw. Trzeba zdawać sobie z tego sprawę, brać na chłodno te oskarżenia Polski o to, że nie wiem, pomagamy Ukrainie i trzeba zdawać sobie sprawę, że im bardziej władze rosyjskie nas oskarżają, im bardziej nas straszą, tym tak naprawdę bardziej się nas boją.